Pozdrawiamy z Opola, gdzie jesteśmy na tle ogrodu zoologicznego. Przed nami mostek, który za moment będzie miał imię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wszystkich oglądających nas w domowej orkiestrze. Kochamy was nie tylko tutaj, ale na całym świecie. Siema! Siema! Tak się to robi w Opolu.
Wstęgę z szefową sztabu, z gospodarzem miasta Opola, panem Arkadiuszem Wiśniewskim. I za chwilę ten najważniejszy moment. Prezes Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jerzy Owsiak w Opolu. Czekaliśmy 12 lat. I 3, 2, 1, już! Brawo! Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Damy radę. Chodź. Nie, to dla ciebie. Ale ja mam nie, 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 kochanie, mam, zobacz, mam czapeczkę. Dzień dobry, delegacja. Dzień dobry, delegacja. I to jest ten mostek, tak?
Tak jest. Wejdziemy tam pod namiot, pierwsze honorowe przejście.
O, dobrze.
Słuchaj, to są takie rzeczy, z których właśnie każde miasto powinno być dumne. Tak. To się po prostu jedzie i masz pięknie zrobione taki zakątek do odwiedzania, do chodzenia, do patrzenia.
Ten mostek jest też taki romantyczny. Sporo osób tu się gdzieś tam na takie schadzki schadza, ponieważ <laughs> a to mamy na innym mostku, tak. Ponieważ on jest jednak troszkę w uboczu.
Dobrze, to mi zrobiłeś popołudnie.
Ja chciałem w imieniu wszystkich opolskich przedsiębiorców, żeby też ludzie wiedzieli, że przedsiębiorcy grają z orkiestrą i zawsze coś tam od siebie dają.
Bardzo dziękuję.
Tak jest, bez was by nas nie było. Dzięki wielkie za wsparcie.
A u was nie ma światowego producenta obuwia? <laughs>